Czujecie, jak pachnie? Tam jest cudowny ogród, w którym jest pełno wspaniałych kwiatów. Bo my z Kajem wprost kochamy róże. Co roku je sadzimy, pielęgnujemy i opiekujemy się nimi. Zawsze, kiedy patrzę na róże, to myślę o Kaju, moim kochanym przyjacielu. On pewnie też wtedy o mnie myśli. Bawimy się razem, słuchamy opowieści mojej babuni, czytamy książki i ogólnie wszystko robimy razem, jak papuszki nierozłączki. A wy macie takiego przyjaciela, któremu możecie wszystko powiedzieć. Jeżeli jeszcze nie macie, to na pewno takiego znajdziecie. Tylko pamiętajcie, że o przyjaźń trzeba dbać i trzeba ją pielęgnować, zupełnie tak jak o róże.